Halo, halo, dzień dobry. Holms znowu nadaje. Wyprawa za mur i inne historie. Biorę kamerkę. Słuchajcie, yy, nie doceniłem tej gry. Są tu naprawdę fajne rzeczy, które zaraz pokażę. Na pewno, co mi się podoba, to duże i czytelne litery. Ale lecimy, lecimy do tego, co mi się tam spodobało. E, wiadomo, najpierw jest <clears throat> mechanika gry. Weźmy to, przewińmy i przejdę od razu do rzeczy, które rzeczy mi się tu podobają. Czary i magia. Naprawdę bardzo mi się podoba, że duże są litery i czytelne. Łatwiej się i przyjemniej czyta to. Rytuały, rytuały, ale nie o tym. Wprowadzenie, potwory, czyli cały bestiariusz. Dalej bestiariusz, pająki, szkielet, widmowy strażnik. O! I tu się zaczynają pakiety postaci i pakiety przygody. I to mi się bardzo właśnie podoba w tym wyprawie za mur. Zobaczcie. Przy tworzeniu bohatera. Ile tutaj jest pytań, ile fajnych pytań takich, które dają nam od razu początek fabuły i rys fabularny danej postaci. Coś takiego jak w cieniu Władcy Demonów, tylko tu jest o wiele bardziej to rozwinięte. Zobaczcie. Przy tworzeniu postaci mamy pierwsza tabela. Jakie miałeś dzieciństwo? Czym zajmowali się twoi rodzice? Czego cię nauczyli? I rzucam na przykład, idąc w ślady przodków, pasłeś owce na górskich łąkach i przy tworzeniu postaci dostajesz plus dwa do kondycji, plus jeden do zręczności, plus jeden do mądrości, plus jeden do siły. I już mamy tutaj zalążek. Zalążek opowieści. Zalążek historii danej postaci, że pasałem owce na górskich łąkach. Dalej lecimy. Przyjaźniłeś się z pozostałymi postaciami graczy. Z kim jeszcze zadzierzgnąłeś więź? I na przykład tutaj. Masz się żenić z córką młynarza. Oj, to mi wyszło. Plus dwa mądrość, plus jeden siła. Albo złamałeś kiedyś serce. Albo ktoś złamał twoje serce. Lecimy dalej. Czym wyróżniłeś się w dzieciństwie? Na przykład umiałeś grać w każdą grę. Byłeś prawdziwym twardzielem. Dalej, co tu mamy? Jak ci szła nauka magii? Akurat tutaj wybraliśmy czarodzieja samouka.
Czyli użytkownika magii. Kto spisał twoją bezcenną księgę? Stary mędrzec z dalekiego południa na przykład. Rabuś zapomnianych grobowców. I tu mamy plus cechy, tak? Plus trzy do zręczności, umiejętność pułapki dostajemy. Jakiego rodzaju czarodziejem był autor księgi? Na przykład władcą mrocznych duchów. Opisał zaklęcie, odesłanie, rytuał ochronny krąg i sztuczkę drugi wzrok. I od razu dostajemy specyficzne czary pod historię danej postaci. Twoja moc przyciągnęła ducha chaosu. Jak go pokonałeś? Postać gracza po prawej była wtedy przy tobie. I na przykład, choć na razie go odegnałeś, wciąż czai się na ciebie tuż za granicą światła. Świata. O. Widzialnego. Postać po prawej mogła ci się wymknąć, otrzymuje, pomogła ci się wymknąć, otrzymuje plus jeden do zręczności. A tu co tu mamy? Niedawno do wioski zawitała przejazdem prawdziwa czarodziejka. Jak przebiegło wasze spotkanie? Nadała ci tajemne imię podczas sekretnej ceremonii. Zaprosiła cię do tajnej organizacji i tak dalej. I <clears throat> te rzeczy mamy tutaj przy każdej postaci. Lokalna bohaterka, materiał na rycerza. I to wszystko pod daną klasę jest, te wszystkie pytania rozpisane. I po utworzeniu takiej postaci, młoda tropicielka, mamy pełną już historię, nie? Nieopierzony złodziej. Lubię te ze złodziejskimi rzeczami. Jak wiodło, jak ci się wiodło na ścieżce występku? Bywało w świecie... A, kto nauczył cię kraść i oszukiwać? Tutejszy ślusarz na przykład. Albo okoliczny rzezimieszek, którego wszyscy unikali. Albo jak zdobywasz to, czego ci trzeba? Umiesz cichcem otworzyć zamknięte drzwi. Albo potrafisz oczarować każdego. Albo <clears throat> mamy dalej tam. Jak to często bywa, twój pierwszy skok skończył się wpadką. Co się stało? Gdy cię przyłapano, postać osoby po prawej pomogła ci wtedy. Udało ci się wyłgać i odejść w swoją stronę. Postać po prawej poręczyła za ciebie. Otrzymuje plus jeden do charyzmy. A ty dostajesz plus dwa inteligencji i umiejętność wymowność. I opisane tutaj jest wiele, wiele postaci. <clears throat> Mamy też pakiety przygód. Pakiety przygód i coś w stylu właśnie tego tworzenia postaci. Też mamy tutaj różne rzeczy opisane. Na przykład co tu mamy?
Eee, Gniew ukrytego kultu, pakiet przygody. Eee, krótki wstęp, opis i pytania. W jaki sposób powyższa osoba ściągnęła na wioskę kłopoty? Dziwaczne obyczaje dworu Farie. Kto włada okolicznym ukrytym ludem? Jaka jest sekretna słabość władcy? Jakiej dziwacznej <clears throat> zasady trzeba przestrzegać na dworze? Jaki problem dręczy sąsiadów? Jak władca Farie wzywa postać graczy? Zadanie w głębi lasu i opowiadane jest wszystko tu i pełno tabel losowych. <clears throat> Można rozgrywać wielokrotnie taką przygodę i za każdym razem co innego wyjdzie, bo mamy pełno tu tabel losowych. Naprawdę świetna sprawa. Co się niedawno wydarzyło? I cała taka wielka tabela, tak? I dalej mamy potwory do tych, tych potwory do tej przygody w podziemiach. Opisane całe podziemia, tak? Z pytaniami, co tam się wydarzyło i tak dalej. Kto tam rządzi, co się niedawno wydarzyło. Zobaczcie, jaka wielka tabela. Także kurczę, te przygody mogą nawet fajnie tutaj wyjść. A do tego <clears throat> podręcznika głównego wyszły jeszcze dodatki. Tutaj dwa, ale już jeden jeszcze, a już mam P D F-a jeszcze jednego, ale ma jeszcze wersja fizyczna dojść. Bohaterowie starzy i młodzi. To, o ile się nie mylę, to będzie bohaterowie nowego wzoru, nowe czary, magiczne przedmioty, nowe przedmioty, istoty fantastyczne, przyjaciele i wrogowie i pakiety postaci. I, i tych pakietów postaci też jest tu sporo. O, mamy pełno. Uczona wychowawczyni, szlachcic bez ziemi. I też z tymi pytaniami, tak? Każda, każdy pakiet postaci jest z tymi postaciami. Gruba księga to jest. Tylko tak jak mówiłem w którymś z poprzednich odcinków, szkoda, że te dwie wyszły w miękkich oprawach, a ta w twardej. Wolałbym, żeby wszystko ładnie tak wyglądało na półce w twardej oprawie. Tutaj mamy wyprawa w nieznane, to podejrzewam, że pakiety przygód tu są. Już patrzymy, co tu jest. Wspólna piaskownica, mm, kreślenie mapy, uzupełnienie mapy, zagrożenia, prowadzenie kampanii, rozgrywanie kampanii, śmierć, skarby, tworzenie magicznych przedmiotów, czyli dodatki, taki, taki jakby almanach mistrza gry. Pakiet zagrożenia pomocy. O, czyli tutaj mamy pakiety przygód, tak? Czyli taki <clears throat> almanach mistrza gry razem z pakietami przygód, tak? Cesarska stolica, pakiety zagrożenia i pomocy. No te pakiety zagrożenia będę musiał dokładnie się wczytać, być może pokradnę pomysły do swoich tu przygód. Rozgrywanie kampanii.
Także tu spora lektura będzie czekała. Dobra. Także no, nie doceniałem tej gry, naprawdę jest ciekawe, ciekawe rzeczy tutaj są, nie? I na pewno będę kradł te rzeczy do innych swoich gier, zwłaszcza przy tworzeniu, przy tworzeniu postaci, nie? Dodatkowe pytania, żeby fabułę, fabułę od razu na starcie już gotowa była fabuła. Będą zahaczki dla mistrza gry i dla graczy. Dobra, taki krótki odcinek. Co to jest Wyprawa za mur? Na razie, do zobaczenia, bajo. Hej, hej!
From a cruel and cunning warlord, hitherto unchallenged.
Czarownik, czarownik, ty dać łapka w górę.
What fate awaits them in the darkness?